Prorok Izajasz, drugi Izajasz, głosząc właściwie radosną nowinę dla ludu uciemiężonego, wygnanego do dalekiej Babilonii, właściwie dzisiaj w imieniu Pana Boga chce wskazać nam, jak właściwie możemy się przekonać, że Bóg, w którego wierzymy, jest prawdziwy. Jak właściwie również narody pogańskie mogą się przekonać, że nie ma innego Boga poza Bogiem, którego czci Izrael. Otóż tenże Pan Bóg przedstawia się właśnie tak konkretnie, jednoznacznie. Ja jestem Jahwe i poza mną nie ma nikogo. I Bóg powołuje się tutaj najpierw na dzieło stworzenia. No, gdy chodzi o, powiedzmy, panteon bogów mezopotamskich tam w Babilonii, których czczono wówczas, to głównie bogowie, można by rzec, astralni, czyli czczono i Boga Słońce, Boga Księżyc, Boga związanych, bożków związanych z różnymi gwiazdami czy układami gwiazd. Gdy Babilon zdobył tak wiele różnych ziem, podbił tak wiele narodów, wydawało się, że ich bogowie, bogowie Babilończyków, są mocniejsi od innych bogów. Izrael zatem czuje się w jakiś sposób nieco zdezorientowany, bo wierzył w swojego Boga i ufał, że ten Pan Bóg, który dał mu ziemię, zabezpieczy jego byt. A tymczasem spotkała ten naród straszliwa kara, wygnanie babilońskie, tak jakby bogowie obcy byli silniejsi od Jahwe. Czy teraz, gdy Bóg przez proroka wzywa, by ten naród uciemiężony, który odbył już karę, teraz wrócił do swojej ziemi, czy czasem nie ma jakiejś innej siły poza Bogiem Jahwe, która mogłaby temu przeszkodzić? Czy czasem nie jest tak, że są potęgi większe? Cała ta teogonia, powiedzmy, babilońska, ona no, wskazuje na to, że gdzieś w tym pierwotnym chaosie wyłaniają się bogowie, którzy walczą ze sobą. Później uczynią oni człowieka po to, żeby na, ty, na tych bogów ten człowiek pracował.
Ale właściwie wszystko to wyłania się z jakiegoś pierwotnego chaosu. Tymczasem Izraelici na wygnaniu dojrzewają już wyraźnie do tej prawdy o Bogu, że Pan Bóg nie wyłonił się z niczego, co wcześniej istniało, że On jest Bogiem, który jest zawsze i który jest poza tym światem. I w przeciwieństwie do tamtych czczonych różnych bogów i bożków, Bóg nie jest związany z materią, On jest poza, On jest stwórcą, który wszystko czyni z niczego i On jest poza tym światem. Więc nawet jakiś pierwotny chaos nie istniał przed Nim. Tylko dopiero Pan Bóg stwarza i dzieli, porządkuje to, co stworzył, jak to czytamy choćby w Księdze Rodzaju w pierwszym rozdziale, który właśnie też stanowi swoistą polemikę z bałwochwalstwem ówczesnym. Mniej więcej można by rzec, że gdzieś ta teologia wyrażona na początku Księgi Rodzaju, tak jak komentarz do tego szczegółowy znajdziecie właśnie w tej książce Stworzenie, ewolucja, właśnie ta teologia jest podobna do proroka drugiego Izajasza, bo ona w tym czasie dojrzała. Również w tym czasie właśnie Izrael w szóstym wieku przed Chrystusem wobec tych bogów obcych na wygnaniu poznał, że nie istnieją żadni inni bogowie, tylko jeden Bóg. Wcześniej wydaje się, że Izrael czcił jednego Boga, ale nie zupełnie było to jasno powiedziane i jasno sobie uświadamiali, że nie ma innych bogów, tylko że może są też jakieś inne moce, inni bogowie, ale Izrael ma swojego Boga, z którym zawarł przymierze i ten Bóg się nim opiekuje na mocy przymierza. Tymczasem teraz w niewoli babilońskiej wyraźnie prorocy, szczególnie ten drugi Izajasz, uczy, że nie ma, nie istnieje żaden inny Bóg, tylko jeden, jedyny Bóg Jahwe, a tak zwani bogowie to tylko bożki wymyślone przez ludzi, którzy nie mają żadnej mocy, żadnej siły, nie mogą więc nikogo zbawić. Gdy Pan Bóg przez proroka mówi: ja jestem tylko Jahwe, ja jestem prawdziwym Bogiem, powołuje się na dzieło stworzenia, pokazuje, że przed nim, poza nim nic nie ma, nic nie było i dopiero On stworzył. On stworzył światło, od Niego pochodzi wszystko, więc mamy tutaj pewne przeciwieństwa, które mają obejmować wszystko, co stworzone. Światło, ciemność, pomyślność, niedola. Ja, Pan, to wszystko czynię.
Skoro Pan Bóg jest stwórcą wszystkiego, On nad wszystkim panuje, nie ma innej mocy, która mogłaby powstrzymać jakiekolwiek boskie działania względem tego narodu wybranego, ba względem całej ludzkości. Można by spodziewać się, że prorok drugi Izajasz na wygnaniu będzie głównie głosił dobrą nowinę dla Judejczyków tam wygnanych, którzy oczekują ocalenia. A tymczasem poszerza on tak bardzo perspektywę, bo głosi, że Pan Bóg na podstawie zbawienia Izraela, Judejczyków, na podstawie spełnienia proroctw pokaże na oczach wszystkich narodów, że On jest jedynym Bogiem prawdziwym, wiernym, który jeśli coś, jak czytamy tu wręcz, poprzysiągł, z pewnością wykona. Przysięga tutaj wspomniana przez tego proroka właściwie świadczy o tym, że Słowo Boże jest nieodwołalne. Można wypowiadać według Pisma Świętego jakieś słowa w zwykły sposób albo poprzeć je przysięgą. Te poparte przysięgą mają szczególną moc i są właśnie nieodwołalne. Pan Bóg chce podjąć wielkie dzieło, okazuje się nie tyle ukarania od razu wrogów, zniszczenia Babilonu, jak może by to tego Judejczycy oczekiwali, ale Pan Bóg będzie się okazywał Zbawicielem i Judejczyków wygnanych, ale i wszystkich narodów. Posłuży się tutaj postacią perskiego króla Cyrusa, o którym w kontekście dzisiejszego tekstu jest mowa, gdzie Bóg ma moc powołać jako swoje narzędzie obcego władcę, który nawet o Bogu Jahwe nie słyszał, by przeprowadzić pewne dzieła, by położyć kres Imperium Babilońskiemu i by teraz w nowym Imperium Perskim dać możliwość narodom powrotu do ich właśnie ziem rodzinnych, odbudowania ich świątyń. To na mocy właśnie tego dekretu Cyrusa naród wybrany będzie mógł z Babilonii powrócić do Ziemi Świętej. I gdy Bóg podejmuje te działania, to właściwie woła wręcz do całej przyrody. Niebiosa, wysączcie z góry sprawiedliwość, niech z obłoki z deszczem ją wyleją, niechaj ziemia się otworzy, niech zbawienie wyda owoc i razem wzejdzie sprawiedliwość.
A więc i u góry niebiosa i ta ziemia, po której stąpamy, a więc znowu całe stworzenie ma być jakoś zaangażowane w dzieło zbawienia. No Pan, Pan Bóg, w którego my wierzymy, nie jest jakimś Bogiem abstrakcyjnym, który działa na jakimś poziomie poza naszym życiem na tym świecie i poza historią, wręcz przeciwnie, jest Bogiem, który no, zniża się do nas, dialogując z, na, z nami w tym świecie materialnym i w konkretnej historii, w której uczestniczy cała stworzona natura. Dlatego te różne elementy natury Bóg niejako przywołuje, by one współdziałały, współpracowały właśnie z tym przychodzącym zbawieniem. Wszystko ma niejako przygotować do tego dzieła, które Bóg chce uczynić dla swojego ludu. Sprawiedliwość to właściwie synonim zbawienia u proroka. Więc Bóg jest sprawiedliwy, ujmuje się za słabych, ale nie tylko przychodzi jako groźny sędzia, aby ukarać wrogów, tylko właśnie ta wschodząca, wydająca owoce, sprawiedliwość i zbawienie, to synonimy. I właściwie mamy tu ukazany jakby pewien rozwój, czyli ziemia ma coś wydać jako owoc, sprawiedliwość ma wzejść wręcz jak roślina, czyli będzie to jakiś proces, będzie to postępowało, nie będzie to jakby nagle, tylko Pan Bóg realizuje konsekwentnie, ale to zbawienie się będzie rozwijać. Pan Bóg właśnie wyraźnie znowu potwierdza ileś wersetów dalej, że nie ma innego Boga prócz Niego. On jest sprawiedliwy i zbawiający, co właściwie oznacza niemalże to samo. I dlatego czyniąc takie dzieła, czyli wypełniając swoje obietnice dane przez proroków względem tego narodu, o czym narody żyjące wokół mogły się dowiedzieć, Bóg chce pokazać, że jest prawdziwym Bogiem, bo wypełnia obietnice i wzywa nawet tych wrogów: nawróćcie się, by się zbawić, wszystkie krańce świata. A więc Bóg okazuje się jako jedyny dla całego świata, troszczący się o całe stworzenie, o całą ludzkość.
Trudno powiedzieć, czy ten prorok był popularny, skoro Judejczycy tak znienawidzili Babilończyków i na pewno życzyliby sobie, żeby ogień spadł i zniszczył wrogów, a tymczasem Pan Bóg przez proroka woła: nawróćcie się. No tak kiedyś było wcześniej za proroka Jonasza, gdy ten prorok sam się buntował wobec Pana Boga, bo Pan Bóg go posłał do krwiożerczej Niniwy, do stolicy Imperium Asyryjskiego, które w drastyczny sposób rozprawiało się z podbijanymi ludami. I tam w Niniwie prorok Jonasz wzywał do nawrócenia. I prorok się buntował. Jak to? Przecież oni tyle zła wyrządzili naszemu narodowi, a ja mam głosić, wzywać ich do nawrócenia. Usiadł na górze i czekał, aż Pan Bóg zniszczy to miasto. I Pan Bóg musiał zmieniać mentalność proroka. Podobnie tu prorok drugi Izajasz właściwie wzywa ten naród też do zmiany myślenia, bo pańska jest ziemia i wszystkie narody do niego należą, a więc nie tyle naród ma oczekiwać, że Pan Bóg zniszczy wrogów, co że Pan Bóg tak przemieni rzeczywistość, że także do nawrócenia skłoni tych, którzy do tej pory byli wrogami, ba nawet prorok zapowiada, do niego przyjdą zawstydzeni, którzy się na niego zrzymali, którzy byli jego przeciwnikami. I przed Bogiem Jahwe zegną kolana i wszelki język będzie przysięgać na Boga. Takie przejście od tego, że Bóg poprzysiągł, do tego, że ludy różne będą przysięgać na Boga. Przysięgać na Boga swojego oznacza wyznawać tego Boga, odwoływać się do Niego, więc nie będą przysięgać już na swoich bogów, tylko będą przysięgać na jedynego prawdziwego Boga Jahwe. I w Panu uzyska swe prawo i chwały dostąpi całe plemię Izraela, ale właściwie tym Izraelem będzie coraz bardziej cały lud spośród wszelkiej ludzkości na ziemi z różnych narodów, tak jak to się stanie szczególnie w Kościele. Oto widzimy z jednej strony ten problem przemiany myślenia. Trzeba wejść w serce Boże i zrozumieć, jaka jest uniwersalna perspektywa Bożego zbawienia, że Bóg chce ratunku wszystkich i On ma moc to uczynić. Po drugie, Pan Bóg okazuje się prawdziwy, dlatego że wypełnia to, co zapowiedział, co obiecywał. Zresztą u proroka będzie to wciąż się powtarzało, że no zobaczcie, jaki Bóg jest w stanie zapowiedzieć i zrealizować to.
W tym samym duchu czytamy dzisiaj fragment z Ewangelii Łukasza, gdy Jan Chrzciciel, pewno wyrosły w kontekście apokaliptyki żydowskiej, wyczekujący przyjścia może tego Mesjasza, który ostatecznie przeprowadzi sąd. Jan Chrzciciel pewno miał taką wizję tego, którego on wskazał, że Jezus przyjdzie jako groźny sędzia, sprawiedliwy. I teraz Jan, już uwięziony, posyła dwóch świadków, jak to jest zgodnie z pismem, że świadectwo dwóch jest szczególnie no, pewne. Więc posyła dwóch uczniów, by oni byli świadkami, by poświadczyli, by oni przynieśli mu prawdziwą wieść do więzienia. No, ciekawa rzecz, że miał jakiś kontakt ze swoimi uczniami. Normalnie taki jakiś więzień polityczny, jakim był Jan Chrzciciel, nie miał kontaktu ze swoimi jakimiś tam zwolennikami, ale wiemy, że Herod jakoś Jana szczególnie bał się, nawet go szanował, więc widocznie mu pozwolił, by miał jakiś kontakt ze swoimi uczniami. Ci przychodzą do Jezusa i pytają, czy ty jesteś tym, który ma przyjść. To wręcz w Ewangelii tytuł mesjański, ten, który ma przyjść, czyli zapowiedziany Mesjasz. Czy ty jesteś tym, czy też innego mamy oczekiwać? To pytanie może mieć różny powód. Albo, tak jak mówiliśmy, Jan Chrzciciel miał inne oczekiwania względem tego Mesjasza, wyobrażenia po linii żydowskich oczekiwań tego sądu związanego z Dniem Pańskim. I Jezus miałby być takim właśnie karzącym tutaj posłańcem Bożym, który przeprowadza sąd, a tymczasem Jezus uzdrawia, Jezus okazuje się miłosierny, więc nie mieści się w tych kategoriach. Zatem czy mamy oczekiwać innego? Czy Jan się nie pomylił? A może Janowi bardziej chodziło o to, żeby Jezus oficjalnie wobec ludzi zadeklarował tę swoją tożsamość, kim On jest, że jest On owym prawdziwym, zapowiadanym Mesjaszem. W każdym razie ci posłani przychodzą do Jezusa i akurat w tym czasie Jezus wielu uzdrowił, czytamy, i odpowiada im właściwie nie wprost na ich pytanie. Oni pytali, czy ty jesteś tym? A Jezus mówi, donieście Janowi, coście widzieli i słyszeli. Przyszliście jako, można powiedzieć, kwalifikowani świadkowie, dwóch.
Więc wy teraz widzicie, co ja czynię. Jezus akurat w tym czasie, na ich oczach uczynił te liczne znaki cuda i odsyła ich, by zaświadczyli. Odsyła ich jako świadków, którzy na własne oczy widzieli, na własne uszy słyszeli i mogą poświadczyć, że Jezus z jednej strony dokonuje licznych cudów uzdrowień, ba nawet wskrzeszeń, a z drugiej strony głosi Ewangelię ubogim. Wyliczona tutaj lista cudów właściwie przypomina nam teksty, które w poprzednich dniach w tym adwencie już czytaliśmy. Teksty, w których w dwudziestym szóstym rozdziale, dwudziestym dziewiątym, trzydziestym pierwszym, później nawet sześćdziesiątym pierwszym rozdziale proroka Izajasza prorok zapowiadał, że Pan Bóg przyjdzie, aby leczyć chorych w ludzie Bożym. Więc prorok zapowiadał wielką interwencję zbawczą, leczącą. Bóg chce swój lud odrodzić, chce go niejako też uzdrowić, a znakiem uzdrowienia duchowego będzie też uzdrowienie fizyczne. Zatem Jezus, czyniąc takie znaki, takie cuda, właściwie poświadcza, że On realizuje proroctwa. A później jeszcze kończy się wypowiedź Jezusa błogosławieństwem. Błogosławiony jest ten, kto nie zwątpi we mnie. A po co takie słowa w tym miejscu? Bo okazuje się, że Jezus też przychodzi jako znak do sprzeciwiania się, któremu się będą sprzeciwiać. I już w Ewangelii Dzieciństwa Łukasz pisał, że On jest posłany na powstanie i na upadek wielu w Izraelu. A więc ktoś, kto spotyka Jezusa, jeżeli nie uwierzy, to właściwie potyka się. Ktoś, kto we mnie nie zwątpi, po grecku jest tutaj dość taki dziwny czasownik użyty, skandalizomai, no my mówimy skandal. Po grecku skandalon to znaczy coś, o co można się potknąć, jakaś belka rzucona pod nogi, a więc czas, czasownik skandalizomai oznacza właściwie pewne potknięcie się, upadek, upadek spowodowany właśnie no, konfrontacją z czymś, co do tego upadku się przyczynia. W tym wypadku mieliby oni upaść z powodu właśnie samego Jezusa, bo go nie uznali, bo nie uwierzyli w Niego. Nawet Judasz, który był jednym z uczniów Jezusa, okazuje się, że ostatecznie niejako potknął się o Jezusa, o to misterium, którego nie był w stanie pojąć. A więc wobec Jezusa Można przyjąć dwie radykalnie różne postawy. Jezus mówi: błogosławieni ci, błogosławiony jest ten, kto się nie zgorszy mną, kto się o mnie nie potknie, kto właśnie nie będzie uważał, że to, co ja czynię, nie jest od Boga. Tak właśnie wydaje się, że z tym niepokojem przychodzą uczniowie Jana Chrzciciela. Czy ty jesteś tym, który miał przyjść, a może nie? No bo działasz inaczej, bo spodziewaliśmy się może, że przyjdzie Mesjasz, który będzie sądził, będzie przeprowadzał srogi sąd nad grzesznym ludem, a tymczasem ty idziesz do najbardziej grzesznych, łamiących przymierze, do największych grzeszników, jadasz z nimi, do tego uzdrawiasz, uwalniasz od demonów, działasz, wydaje się, zupełnie inaczej. A więc znowu i tutaj w Ewangelii konieczność zmiany myślenia. W Jezusie objawia się Bóg właśnie ten zapowiadany już w czasach Starego Testamentu. Nie Bóg, który przychodzi zabijać wrogów, ale Bóg, który chce wszystkim okazać miłosierdzie, wszystkich zbawić. I oto w Jezusie przychodzi właśnie taki Bóg miłosierny, który oczywiście będzie sprawiedliwym sędzią, ale teraz wzywa wszystkich, kogo się da, do zbawienia. Ten sąd jest tutaj jakoś zawarty w tym ostatnim zdaniu. Błogosławiony, kto nie zwątpi, kto się nie zgorszy mną. Czyli będą i tacy, którzy no, odrzucą Jezusa. Widzimy, że niekoniecznie muszą być ci, to ci, którzy od początku są radykalnie przeciwni Jezusowi i w dzisiejszym świecie też, ale mogą to być także ci, którzy jak Judasz pierwotnie idą za Jezusem, a w którymś momencie jednak ich wyobrażenia, ich oczekiwania, nadzieje są zupełnie różne. Jezus nie spełnia ich nadziei. Oni chcieliby innego Mesjasza, chcieliby, żeby Jezus zaspokajał ich jakieś tęsknoty, pragnienia, a nie był tym prawdziwym, który przychodzi od Boga ogłaszać Bożą wolę, a nie działać po linii woli ludzkiej. I tacy też mogą się właśnie potknąć w tej konfrontacji z tajemnicą życia Jezusa. Jezus, gdy mówi, że On realizuje takie dzieła zbawcze, to Jezus, który pokazuje, że On jest jedynym Mesjaszem. Czy innego możemy oczekiwać? Nie ma żadnego innego, można powiedzieć. To Jezus jest tym, który definitywnie przychodzi jako jedyny prawdziwy Mesjasz, bo działa dokładnie to, co było zapowiedziane. Czyli tak jak w Starym Testamencie prorok Izajasz przekazywał słowa Boże, ja jestem i nie ma nikogo innego. A po czym można to poznać? Bo głoszę słowo i je wypełniam. Spełniam obietnicę. Podobnie tutaj, skąd możemy się przekonać, po czym możemy poznać i być pewni, że nie ma innego Zbawiciela poza Jezusem? Bo On dokładnie wypełnia proroctwa. Bo to, co Bóg przez całe stulecia zapowiadał, teraz w Jezusie realizuje z całą pełnią i dokładnością. I nie ma nikogo innego, kto by w takim stopniu wypełnił. Oczywiście zdarzają się jacyś fałszywi cudotwórcy, ale nigdy nikt się nie pojawił i nie pojawi się, kto wypełni te wszystkie proroctwa w duchu, powiedzmy, można powiedzieć, po tej samej linii działania, co Bóg w Starym Testamencie, jako realizator boskiego planu. Dlatego zyskujemy tę pewność, że ten, który przychodzi, którego wyczekujemy w Adwencie, jest na pewno prawdziwym Mesjaszem, bo On już wypełnił Pisma, wypełnił proroctwa i no, żeby być błogosławionym, szczęśliwym, zbawionym, trzeba zrobić wszystko, żeby zmieniając swoje myślenie, dostosować je do Bożego planu. Jeśli uprzemy się, jeśli będziemy zatwardziali w naszym myśleniu i nie będzie nam pasowało to, co Jezus mówi, to może się okazać, że potkniemy się, upadniemy i będziemy potępieni. A przecież chcemy być błogosławionymi, czyli szczęśliwymi.